Pierwsze w tym roku listopadowe wydanie Agrowiadomości nonstop, a w nich między innymi. Od nowego roku obowiązywać będą nowe kary za nieprzestrzeganie przepisów dotyczących stosowania i składowania nawozów naturalnych. Prawie dwadzieścia gmin z trzech województw zostało uwolnionych z czerwonych stref nałożonych w związku z afrykańskim pomorem świń. Więcej pieniędzy na rolnictwo cztery zero z Krajowego Planu Odbudowy. Pula środków została zwiększona do prawie miliarda stu trzydziestu pięciu milionów złotych. W skupach roślinnych rosną ceny wszystkich zbóż i rzepaku, gorzej w skupach zwierzęcych. Spadają ceny żywca wieprzowego. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą obowiązywać nowe stawki kar w przypadkach, gdy rolnicy nie będą przestrzegać obowiązującego prawa wodnego w zakresie stosowania i przechowywania nawozów naturalnych. Pod koniec października opublikowano obwieszczenie ministra infrastruktury w sprawie maksymalnych stawek opłaty za naruszenie programu działań mających na celu zmniejszenie zanieczyszczenia wód azotanami pochodzącymi ze źródeł rolniczych oraz zapobieganie dalszemu zanieczyszczeniu. Zgodnie z obwieszczeniem nowe stawki kar, które będą obowiązywać od pierwszego stycznia, wynoszą dwa tysiące dziewięćset trzydzieści sześć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze za stosowanie nawozów niezgodnie z przepisami prawa wodnego lub z planem nawożenia azotem, cztery tysiące czterysta cztery złote i osiemdziesiąt groszy za przechowywanie nawozów naturalnych niezgodnie z przepisami, siedemset trzydzieści cztery złote i trzynaście groszy za niewłaściwe prowadzenie lub brak dokumentacji realizacji programu działań mających na celu zmniejszenie zanieczyszczenia wód azotanami pochodzącymi ze źródeł rolniczych oraz zapobieganie dalszemu zanieczyszczeniu i taka sama stawka, czyli siedemset trzydzieści cztery złote trzynaście groszy za brak planu nawożenia azotem. Należy pamiętać, że jeśli rolnik nie będzie przestrzegał przepisów programu azotanowego, to konsekwencje mogą być dużo większe niż jednorazowa kara finansowa, ponieważ grozi za to również utrata części dopłat bezpośrednich. Przypomnijmy, nawozy azotowe mineralne i naturalne płynne, gnojowica oraz gnojówka można stosować od pierwszego marca do dwudziestego października, dla niektórych gmin do piętnastego lub dwudziestego piątego października na gruntach ornych lub do trzydziestego pierwszego października w przypadku nawozów mineralnych i płynnych naturalnych, a do trzydziestego listopada dla nawozów naturalnych stałych na trwałych użytkach zielonych, uprawach wieloletnich oraz uprawach trwałych. Dokładne terminy zapisane są w rozporządzeniu Rady Ministrów z trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie tak zwanego programu azotanowego. W szczególnych sytuacjach możliwe jest stosowanie nawozów zawierających azot na gruntach ornych w terminie późniejszym, jednak nie później niż do końca listopada. Późniejszy termin stosowania nawozów jest możliwy przy wystąpieniu niekorzystnych warunków pogodowych, na przykład nadmiernego uwilgotnienia gleby, wystąpienia suszy. W tych sytuacjach graniczny termin stosowania nawozów to trzydziestego listopada. Przepisy programu azotanowego nie wymagają specjalnego dokumentowania takich przypadków.
W przypadku zakładania uprawy jesienią po późno zbieranych przedplonach, buraku cukrowym, kukurydzy lub późnych warzywach, dla tych sytuacji termin stosowania nawozów to koniec jesieni. W takich wypadkach dopuszczalna dawka azotu w wieloskładnikowych nawozach mineralnych dla zakładanych upraw nie może przekroczyć trzydziestu kilogramów azotu na hektar. Należy szczegółowo udokumentować termin zbioru, datę stosowania nawozu, zastosowane nawozy i ich dawkę oraz termin siewu jesiennej uprawy. Główny Lekarz Weterynarii poinformował o stwierdzeniu trzydziestego czwartego i trzydziestego piątego w tym roku ogniska wysoce zjadliwej grypy ptaków u drobiu. Pierwsze z nich wystąpiło w gospodarstwie komercyjnym utrzymującym prawie cztery tysiące trzysta kaczek rzeźnych, zlokalizowanym w miejscowości Miłosław w powiecie wrzesińskim w województwie wielkopolskim. Z kolei ognisko numer trzydzieści pięć zostało stwierdzone w gospodarstwie komercyjnym utrzymującym prawie dwieście sześć tysięcy kurniosek, zlokalizowanym w miejscowości Zielniczki w gminie Środa Wielkopolska, powiat średzki w województwie wielkopolskim. Jak podaje Główny Inspektorat Weterynarii, oprócz trzydziestu pięciu ognisk grypy ptaków u drobiu od początku roku stwierdzono także trzy ogniska H P A I u ptaków utrzymywanych w niewoli oraz dwadzieścia cztery u ptaków dzikich. Informacje o bieżącej sytuacji epizootycznej w zakresie grypy ptaków w Polsce i innych państwach członkowskich Unii Europejskiej publikowane są na stronie internetowej Głównego Inspektoratu Weterynarii. Rozporządzeniem Komisji Europejskiej część Polski została uwolniona od czerwonych stref związanych z występowaniem afrykańskiego pomoru świń. Chodzi o tereny zlokalizowane w prawie dwudziestu gminach trzech województw: lubelskiego, mazowieckiego i świętokrzyskiego. Najwięcej czerwonych stref zniesiono na Lubelszczyźnie. Stało się to w powiatach bialskim, gminy Drelów i Wisznice, radzyńskim, gminy Radzyń Podlaski, Wohyń, Komarówka Podlaska, parczewskim, gminy Milanów, Jabłoń, Siemień, Parczew i Dębowa Kłoda oraz lubartowskim, gminy Niedźwiada, Serniki, Ostrów Lubelski i Uścimów. Czerwone strefy zniesiono także w dwóch powiatach Mazowieckiego, radomskim, gminy Wierzbica i Iłża i Skaryszew oraz lipskim, gmina Reczniów oraz jednym powiecie świętokrzyskiego, starachowickim, w gminach Mirzec i Brody. Na wszystkich wymienionych obszarach od teraz obowiązuje strefa różowa związana z występowaniem na tych terenach A S F u dzików. Aktualnie najwięcej stref czerwonych występuje w północno-zachodniej Polsce, w województwach wielkopolskim i zachodniopomorskim oraz w mniejszym stopniu lubuskim, kujawsko-pomorskim, pomorskim i warmińsko-mazurskim. Ponieważ o zdjęciu strefy czerwonej można mówić po upływie trzech miesięcy od wygaszenia ogniska choroby, najbliżej zniesienia ograniczeń są powiaty węgorzewski w warmińsko-mazurskim, szamotulski i pilski w wielkopolskim oraz myśliborski i choszczeński w zachodniopomorskim.
Ministerstwo Rolnictwa pracuje nad zmianami w ustawie o dzierżawie rolniczej. Nowe przepisy mają sprawić, że rolnicy uprawiający dzierżawioną ziemię będą mogli starać się o krajowe i unijne dopłaty. Uporządkowanie kwestii umów dzierżawy, często dziś zawieranych w formie ustnej i nierejestrowanej, mają przynieść korzyści dla obydwu stron. Udostępniający swoją ziemię w użytkowanie będzie mógł otrzymać dostęp do świadczeń społecznych, takich jak na przykład krus. Rośnie liczba gospodarstw, które wydzierżawiają znaczne obszary ziemi od rolników, szczególnie tych rolników, którzy mają produkcję w mniejszej skali, nie są zainteresowani jej rozwojem, nie mają często ku temu warunków. Stąd wydzierżawiają ziemię tym rolnikom, którzy stawiają na rozwój produkcji rolniczej, mówi Czesław Siekierski, minister rolnictwa i rozwoju wsi w wypowiedzi dla agencji Newseria Business. Jak pokazują wyniki powszechnego spisu rolnego z dwa tysiące dwudziestego roku, liczba gospodarstw rolnych w Polsce wynosiła ogółem około milion trzysta tysięcy. W porównaniu z poprzednim badaniem stanowiło to spadek o trzynaście procent. Wedle szacunków Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Polsce jest obecnie milion dwieście tysięcy producentów rolnych. Faktyczna liczba producentów może być jednak dużo mniejsza. Jak zapowiada resort rolnictwa, nowe przepisy mają być zachętą do zawierania długoterminowych umów na dzierżawę i znacząco wzmocnić stabilność produkcji gospodarstw rolnych. Umowy miałyby być ewidencjonowane w ARiMR, co ma pozwolić na wskazanie uprawnionego do uzyskania dopłaty. Zdaniem ministra rolnictwa beneficjentem wsparcia krajowego i unijnego powinna być osoba, która docelowo prowadzi produkcję rolną, a nie jak jest obecnie właściciel ziemi. Minister podkreśla również, że niezwykle ważne jest stworzenie mechanizmu zachęt, które sprawią, że umowy dzierżawy będą stabilne dla dzierżawców, a jednocześnie zabezpieczą interesy właścicieli oddających grunt w dzierżawę. W pracach nad nowelizacją ustawy resort rolnictwa korzysta z doświadczeń innych krajów. Zgodnie z zapowiedziami ministra Siekierskiego w najbliższym czasie projekt ustawy trafi do konsultacji z rolnikami i organizacjami rolniczymi. Planowany przez resort rolnictwa czas wejścia w życie przepisów to styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Do dwudziestego listopada można ubiegać się o przyznanie pomocy na inwestycje przyczyniające się do ochrony środowiska i klimatu. To jedna z nowych interwencji realizowanych w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwudziestego siódmego. Katalog inwestycji, na które można otrzymać wsparcie, choć ma charakter zamknięty, jest dość szeroki i obejmuje między innymi budowę lub przebudowę płyt do gromadzenia i przechowywania nawozów naturalnych stałych, a także zbiorników do przechowywania nawozów naturalnych płynnych, budowę lub zakup zbiorników i urządzeń do poprawy gospodarowania wodą, zakup programów komputerowych, aplikacji, urządzeń wspierających i optymalizujących proces podejmowania decyzji produkcyjnych, zakup maszyn i urządzeń rolniczych, między innymi do stosowania nawozów mineralnych lub naturalnych, kompostu, produktów pofermentacyjnych, ochrony roślin, siewu, uprawy gleby, pielęgnacji i zbioru biomasy z trwałych użytków zielonych.
O wsparcie mogą się starać indywidualni rolnicy oraz ich grupy składające się z co najmniej trzech osób, które planują inwestycję zbiorową na rzecz swoich gospodarstw. Należy wiedzieć, że w przypadku grupy rolników wsparcie może być przyznane wyłącznie na zakup maszyn lub urządzeń rolniczych albo na inwestycje niematerialne, na przykład nabycie licencji. Maksymalna wysokość pomocy przysługująca indywidualnemu rolnikowi w całym okresie realizacji planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem wynosi dwieście tysięcy złotych. Wsparcie przyznaje się w dwóch formach. W przypadku budowy nowych zbiorników lub płyt do przechowywania nawozów naturalnych jest to ryczałt określany według kosztów jednostkowych. Natomiast przy pozostałych inwestycjach wsparcie ma charakter refundacji części kosztów kwalifikowanych. Standardowy poziom dofinansowania wynosi do sześćdziesięciu pięciu procent. Natomiast grupa rolników może otrzymać zwrot poniesionych wydatków w wysokości nawet osiemdziesięciu procent. Tak jak w przypadku każdej interwencji z planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia siedem, nabór jest prowadzony wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Będzie więcej pieniędzy na rolnictwo cztery zero z Krajowego Planu Odbudowy. Nabór spotkał się z tak dużym zainteresowaniem, że Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi zdecydowało się na zwiększenie dostępnych środków. Już raz w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minister zwiększył pierwotną kwotę przeznaczoną na nabór ze stu sześćdziesięciu czterech do czterystu dziewięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Niestety, ta kwota okazała się nadal niewystarczająca, aby objąć wsparciem wszystkie kwalifikujące się wnioski. W odpowiedzi na to dwudziestego czwartego października tego roku minister rolnictwa ogłosił, że całkowita kwota przeznaczona na nabór inwestycji w ramach działania Inwestycje na rzecz dywersyfikacji i skracania łańcucha dostaw produktów rolnych i spożywczych oraz budowy odporności podmiotów uczestniczących w łańcuchu została zwiększona do prawie miliarda stu trzydziestu pięciu milionów złotych. Zwiększenie budżetu o ponad sześćset czterdzieści dwa miliony złotych stało się możliwe dzięki uzyskanym przez Polskę dodatkowym środkom w ramach drugiej rewizji Krajowego Planu Odbudowy. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa rozpoczęła wypłatę zaliczek dopłat za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Do końca października na konta rolników trafiło ponad sześć i pół miliarda złotych. Ponad pięć miliardów z tytułu płatności bezpośrednich, w tym ekoschematów bez ekoschematu dobrostan zwierząt oraz blisko półtora miliarda złotych jako płatności obszarowe. Wypłaty zaliczek będą realizowane do końca listopada, a od drugiego grudnia agencja rozpocznie wypłaty płatności końcowych. Ich przekazywanie potrwa do końca czerwca przyszłego roku. W sumie w ramach tegorocznej kampanii dopłat bezpośrednich i obszarowych na konta ponad miliona dwustu tysięcy rolników ma trafić blisko dziewiętnaście miliardów trzysta milionów złotych.
W pierwszej kolejności dopłaty trafiają do rolników z powiatów, które ucierpiały podczas wrześniowej powodzi. Tak jak w latach ubiegłych, na poczet dopłat bezpośrednich rolnicy z wyprzedzeniem otrzymują siedemdziesiąt procent należnej kwoty. Natomiast w przypadku płatności obszarowych O N W, rolno-środowiskowo-klimatycznych, ekologicznych i zalesieniowych zaliczki wynoszą osiemdziesiąt pięć procent spodziewanych środków. Ułatwienie obsługi eksportu ziemniaków z Polski, zwłaszcza z terenów wolnych od ognisk bakteriozy pierścieniowej, było głównym celem spotkania wiceministra rolnictwa z inspektorami Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa. W trakcie spotkania omówiono zmiany legislacyjne, które mają ułatwić uznawanie gospodarstw za wolne od bakteriozy pierścieniowej, a także obniżyć stawki opłat za posiadanie bulw ziemniaków przeznaczonych do sadzenia pod kątem występowania bakterii kwarantannowych. Wiceminister zaapelował do inspektorów, by działając w ramach obowiązującego prawa kierowali się zaufaniem i otwartością do eksporterów i producentów ziemniaków, maksymalnie usprawniając i upraszczając procedury wysyłki. Wysoka jakość polskich ziemniaków sprawia, że są one obecnie wysyłane między innymi do Wielkiej Brytanii, Mołdawii, Serbii czy Ukrainy. Spośród państw członkowskich Unii Europejskiej głównymi odbiorcami są Rumunia, Bułgaria, Czechy, Węgry i Niemcy. Polskie sadzeniaki trafiają także na tak odległe rynki jak Egipt czy Turcja. Już dziesięć ognisk wścieklizny wykryto w tym roku na terenie województwa lubelskiego. Tylko jednego dnia, dwudziestego dziewiątego października, choroba została wykryta w trzech miejscach. Wścieklizna, która w ubiegłym roku na Lubelszczyźnie prawie nie występowała, w tym roku pojawia się głównie w powiatach graniczących z Ukrainą, tomaszowskim i hrubieszowskim, ale także w biłgorajskim i krasnostawskim. Została stwierdzona u lisów, jenota, kota, psa i nietoperza. W związku z poważną sytuacją wojewoda lubelski Krzysztof Komorski wyznaczył obszary zagrożone i zaapelował o szczególne zwracanie uwagi na zachowanie się zwierząt, zarówno dzikich, jak i domowych. Służby przypominają o szalenie ważnym w tej sytuacji obowiązku szczepień psów i kotów przeciwko wściekliźnie na terenach zagrożonych. To był niezły tydzień w skupach. Z jednym wyjątkiem rosły o wartości dwucyfrowe średnie ceny wszystkich zbóż, a liderem było pszenżyto. Coraz wyższe ceny osiąga rzepak. Niestety kolejny tydzień z rzędu traci żywiec wieprzowy. Granicę dziewięciuset złotych przekroczyła w ostatnim tygodniu średnia cena pszenicy konsumpcyjnej. Od ostatniego notowania jej wartość powiększyła się o czternaście złotych. To efekt wzrostów widełek cenowych w mniej więcej połowie województw. Ze skrajnych dla Polski wzrosła o dwadzieścia złotych maksymalna, a minimalna nie zmieniła wartości. W skali miesiąca zboże to zyskuje nieco ponad trzy i pół procent. Dokładnie pięć i pół procent zyskuje od początku października pszenica paszowa. Na tej mapie zmiany podobne do poprzedniej. Wzrosty cen w około połowie województw, w tym powiększenie się maksymalnej dla Polski o trzydzieści złotych. Cena minimalna bez zmian, z kolei średnia krajowa w górę o piętnaście złotych i ta zmiana pozwoliła pokonać granicę osiemset złotych za tonę.
Z kolei granicę siedmiuset złotych przekroczyła w ostatnim tygodniu średnia cena oferowana za tonę pszenżyta. Wzrost o dwadzieścia cztery złote był najwyższym wśród zbóż w tym notowaniu. Na mapie w widełkach cenowych nanosiliśmy sześć zmian, ale za każdym razem były to wyraźne zwyżki. O dwadzieścia złotych wzrosła cena maksymalna dla Polski, a minimalna nie zmieniła wartości. W skali miesiąca pszenżyto zyskuje ponad siedem procent. Niespełna czteroprocentowa jest miesięczna zmiana średniej krajowej ceny żyta konsumpcyjnego. W ostatnim tygodniu było to najmniej zyskujące zboże w naszym zestawieniu. Żyto zyskało średnio tylko pięć złotych. Obie skrajne ceny dla Polski są takie same jak przed tygodniem, a widełki cenowe nieznacznie korygowaliśmy tylko w pięciu województwach, w tym raz na minus. Takie same zmiany następowały w widełkach cenowych na mapie jęczmienia. Tu również w pięciu województwach ceny zyskiwały, a w jednym minimalnie spadły. Zmiany te nie wpłynęły na skrajne dla Polski, takie same jak przed tygodniem. O dwanaście złotych wyższa jest natomiast średnia krajowa, która w skali miesiąca powiększyła się o nieco ponad cztery procent. Prawie sześć procent od początku października zyskała średnia krajowa cena kukurydzy suchej. W ostatnim tygodniu powiększyła się ona o kolejne siedemnaście złotych, ale widełki cenowe w większości podobne do tych sprzed tygodnia, zmiany nieznaczne w kilku miejscach. Jedna z nich podwyższyła maksymalną cenę dla Polski o dziesięć złotych. Cena minimalna bez zmian w porównaniu z ostatnim notowaniem. Nie zmieniła się też najniższa cena dla Polski płacona za tonę rzepaku, ale za to cena maksymalna powiększyła się o trzydzieści złotych. Kolejny tydzień korygowaliśmy na plus widełki cenowe w większości województw. Zmiany dotyczyły głównie górnych wartości. W efekcie średnia krajowa podniosła się o czterdzieści jeden złotych. Od początku października rzepak zyskuje prawie sto czterdzieści złotych, czyli niemal siedem procent. Na drugim biegunie znajdują się zmiany cen żywca wieprzowego. W ciągu miesiąca jego wartość straciła prawie dziewięć procent, taniejąc o blisko sześćdziesiąt groszy. W ostatnich dniach średnia cena spadła o kolejne trzynaście groszy, zbliżając się do poziomu sześciu złotych za kilogram. Zmiany widełek cenowych przede wszystkim na minus i to dość wyraźny, ale maksymalna dla Polski o dwadzieścia groszy w górę. Cena minimalna bez zmian, ale jej zasięg wzrósł do trzech województw. Minimalne zmiany na mapie żywca wołowego, widełki cenowe w porównaniu z ostatnim notowaniem zmieniły się tylko w dwóch miejscach i były to kosmetyczne wzrosty. Nie wpłynęły one na korekty skrajnych cen dla Polski. W efekcie średnia krajowa powiększyła się jedynie o dwa grosze, utrzymując trend miesięczny na poziomie półtora procent nad kreską.